Witajcie, moi drodzy. Ostatnio mało mnie w filmikach, ale postanowiłem nagrać dla moich wiernych obserwatorów, którzy zastanawiają się, jak wygląda praca przy danym projekcie. Oczywiście ja to staram się wrzucać gdzieś tam w postach ze zdjęciami, no ale nie ma to jak pogadanka, no nie? Przyznajcie mi rację, że jednak jak się coś opowiada, to trochę więcej można wywnioskować. Słuchajcie, to co tu widzicie, i to trzeba na samym początku powiedzieć, bo wiele osób ma z tym problem, pomimo tego, że ja to podkreślam cały czas i gdzieś nawet zrobiłem posta. Teraz to, co widzicie, to macie do czynienia z dawcą. To jest samochód, który został sprowadzony przez kogoś z Hiszpanii jako wycofany z ruchu po części mechaniczne. No i po częściach mechanicznych zostaje nam karoseria. Słuchajcie, w przypadku tego samochodu, kiedy go atakuje dosyć dobrze korozja, to w miarę zdrowa buda jak najbardziej jest cenionym nabytkiem, dlatego że można z niej wiele rzeczy blacharskich wydostać, jak chociażby tą całą kubkę, tylnie poszycia. Obydwa, słuchajcie, tak jako ciekawostkę wam powiem, że tylnie poszycia potrafią kosztować nowe, tak, po 3000 prawie za sztukę. Więc tu mamy dwa poszycia, jeszcze progi, jeszcze jakieś wewnętrzne progi, kawałki podłogi, tylni pas, który de facto jest też za 900 zł bodajże, więc tu jest bardzo dużo części blacharskich. Fartuchy, które też czynią tą twarz, o które wyglądają troszeczkę jak postać z Gwiezdnych Wojen, połączone ze sobą, tak, bo tak mi to wyglądało. Mnie to w relacjach ktoś jak widział, to muzykę skojarzył i zobaczył ten hełm. No Lord Vader, tylko że z oczami, no nie? Coś takiego to wygląda. Słuchajcie, to jest karoseria, która jest wycofana z użytku, pobierane są z niej części. Wiele osób też gdzieś przy takim samochodzie, przy tym konkretnie mi mówi, żebym ja to wsadził na ramę pomocniczą, nie widząc tych postów wcześniej, w których mówię, że to jest dawca i nie zależy mi na geometrii, każe mi to na ramę pomocniczą położyć. Słuchajcie, mnie to w ogóle nie interesuje. To jest dawca, z którego są wycinane części i jak już wszystko zostanie wycięte i wzięte to, co trzeba wziąć, co można uratować, no to trafi do huty. Słuchajcie, tutaj ja nie będę się też w handle bawił, bo tam mi doradzacie, żebym ja dla kogoś zostawił. Ktoś jak będzie szukał, to sobie znajdzie, tak samo jak ja sobie szukam, to sobie znalazłem. To akurat właściciel, ale jak sobie ja coś chcę szukać, to ja sobie szukam i nie patrzę się na innych. Słuchajcie, nie żebym był tego, ale przecież nie będę handlarzem podłużnic. Także nie proponujcie mi tego. W każdym razie, jak to wygląda dalej? Słuchajcie, zostało jeszcze do wycięcia próg wewnętrzny po tej stronie. Tutaj o, możecie zobaczyć. No i z tej karoserii, z takich większych rzeczy, gdzieś tam jeszcze będzie pobierana ta kieszeń, plus ten tylny pas, no i elementy podłogi. Tylko elementy podłogi to sobie pobiorę już przy samym dojściu do podłogi, bo jeszcze nie wiem jak utnę, a nie chcę też za dużo, nie chcę za mało. Jak już będę robił, że tak powiem, tamtą karoserię już właściwą, no to wtedy sobie przyjdę, chlasnę. Pewnie trzeba będzie gdzieniegdzie ranty ponaprawiać, ale to na zasadzie, wiecie, takich małych łatek, doprowadzenie do kupy i wstawienie. Tak samo zresztą będzie z tymi błotnikami czy progami, to tak jak tu widzicie, na przykład jest korozja.
Część to jest błoto, część to się wyskrobie, ale na przykład mamy progi zamiennikowe, których nie chcę ze względu na to, że mają troszeczkę inne przetłoczenia. Nie są to one tak wyraźnie zaznaczone, dodatkowo mają te łączenie fejkowe, a tu chcę wrócić do tego, co było, bo tam w tamtym oryginalnym samochodzie chociażby tego nie ma. Słuchajcie, nie ma wewnętrznych wzmocnień, nie ma za co podnieść tego samochodu, bo ktoś to wyciął. Oczywiście te wzmocnienia, które są tutaj, trzeba naprawić, ale generalnie jest to skarbnica części, które się niewątpliwie przydadzą. No wiele osób też gdzieś tam przy takich samochodach do mnie mówi: Artur, ale czy to się opłaca? To się nie opłaca, to lepiej kupić taki za gdzieś indziej, za jakieś inne pieniądze, kupić cały jeżdżący i się cieszyć. No słuchajcie, to jest garaż, w którym wiele samochodów się nie opłacało, ale się zrobiło. Oczywiście też słyszałem głosy, ale to niech działa w dwie strony, niech to się tobie opłaca i właścicielowi. Słuchajcie, do mnie przychodzą dorośli ludzie, ja wykonuję pewne usługi i nie jestem komornikiem, żeby oceniać wartość pojazdu i powoływać się na klauzulę sumienia jak lekarze, że nie zrobię ci tego samochodu jak Katarzyna Dowbor, nie wyremontujemy ci auta, bo jest po prostu za tanie. Nie, ja po prostu wykonuję tu usługi i one są, że tak powiem, przy takich dużych zakresach spore, ale nadal moim zdaniem uczciwe i jeśli to przychodzi do mnie dorosła osoba, bo dzieciom nie robię, i chce konkretnie ten egzemplarz, to ten egzemplarz konkretnie się robi, żeby on na rynku nawet kosztował 5 zł. Zresztą słuchajcie, u mnie jest taka zasada, ja też jej jakby hołduję, bo moje probę też robiłem, jak robiłem, to możecie sobie zobaczyć w postach z zeszłych wakacji, ono też się nie opłacało, więc ja mam taką samą filozofię. Ale jeśli komuś robię, no to wiadomo, że to musi kosztować, bo tu jest od chuja roboty. Słuchajcie, to co widzicie, te wybieranie tych wszystkich części trwa już równe bite 2 tygodnie, tak? 2 tygodnie zużywania wierteł, 2 tygodnie zużywania tarcz, prądu, wszystkiego, więc dajcie mi już święty spokój z tym, że to się nie opłaca, bo jeśli wam się nie opłaca, to kupujcie tylko samochody, które wam się opłacają. Tak jak wam mówię, nie robię dla dzieci. A co do dalszych zabaw z tą karoserią, to po wyciągnięciu tego progu wewnętrznego, tylniego pasa, jakiejś tam kieszeni, samochód, no jeszcze tak jak wam mówiłem, podłogę, ale to jak już dojdę do podłogi w tamtym modelu, dalej te części będą poddane obróbce, czyli będą uzupełniane ubytki z tego, co tu mamy, czyli tutaj będzie kawałek odbudowane, tu gdzieś będzie odświeżone, gdzieś będzie wyprostowane, gdzieś podklepane, więc tuż po tym, jak tak z tej karoserii wybierze się wszystko, co najbardziej jakby na wierzchu widać, bo jeszcze od spodu muszę jakieś wieszaki, słuchajcie, tam jest trochę do roboty, to już sobie wybiorę z czasem, ale teraz jak już się skończy wybieranie tych dwóch elementów, czyli tam tego pasa i tego, no to będziemy naprawiać te elementy do tego, żeby je móc spokojnie wstawić. I potem będzie wprowadzony samochód i już nie będzie, oj, przepraszam, bo musiałem złapać inaczej telefon.
Już nie będzie wycinania wszystkiego w tym samochodzie, co naprawiam, tak jak tu i dopiero naprawiania, tylko będzie robione to punktowo, więc ci, co się martwią o to, że się ten samochód rozejdzie, nie martwcie się, słuchajcie, nie martwcie się, tu wszystko jest pod kontrolą. Zresztą dlatego trochę mnie w mediach mniej widać, w tych moich mediach społecznościowych, bo tyle razy już i tyle rzeczy pokazałem, że tłumaczenie cały czas tego samego to jakby nie ma sensu. A ten filmik to bardziej kieruję dla tych, którzy się interesują modelem, którzy się interesują robotą, bez jakiegoś zbędnego komentowania w stylu, czy ty se dasz radę, o Jezu, co tu się stało. Także słuchajcie, takie numery z E34. Ile to jeszcze potrwa? No nie mam zielonego pojęcia. No większość elementów, o widzicie, tu sobie postawiłem drzwi. One są w szpachli natryskowej do dotarcia i wrzucenia w podkład akrylowy, ale one nie stoją też tu przez przypadek. One stoją, jak widzicie, tam mam grzałkę i za każdym razem, co sobie odpalam, podgrzewam pomieszczenie, no to sobie na nie strumień ciepłego powietrza leci, także się wygrzewają, jak to się mówi. I już będę miał te cztery elementy gotowe, jeszcze maska. To właściwie co to oznacza i do czego to dąży, że one tam leżą? To będą już praktycznie gotowe elementy i jak skończymy blacharkę, tutaj akurat wycinamy, ale przykładowo, że to będzie tamten samochód. Jak skończymy blacharkę, to zostanie nam troszeczkę gdzieś tam przyszpachlować to, co wstawimy, ale to tylko na zasadzie jakichś drobnych połaci tych szpachli i właściwie będziemy mieli budę gotową do prac lakierniczych. Czyli wygląda to jak wygląda. I jeszcze jedna ważna rzecz, o której Wam chciałem powiedzieć. Bo to, że wyciąłem wszystko całe gdzieś tam wycinam, jak już dojdzie do naprawy, może się okazać, że nie wszystko będę pobierał jak gdyby. Ale czemu wybieram całe elementy? Słuchajcie, najważniejszą rzeczą jest to, żeby te pieniądze, które właściciel wydał na karoserię i na moją robotę, nie poszły w pył. Bo jeśli dostałem całą karoserię, ja muszę takie elementy powyciągać. Potem mogę sobie je przycinać, dobierać odpowiednio, jak będę chciał i wstawić to, co sobie chcę, ale wyciąć je muszę całe. Dlatego, że nie mam jakby bezpośrednio, muszę wykonać tą pracę, wyciąć wszystko, ale nie mogę sobie pozwolić też na to, że dostałem całą karoserię i ja będę sobie okienkami wstawiał, bo w takim układzie cel kupienia tej karoserii był żaden. Więc ja sobie wytnę wszystko, wycinam sobie wszystko, po to, żeby potem sobie wybrać z tego wszystkiego, co tu mam, to, co mi będzie potrzebne tak naprawdę przy naprawie. Być może wlecą wszystkie te całe elementy, być może częściowo, ale nie chcę sytuacji, w której wytnę sobie okienko, wytnę sobie kawałeczek, potem idę do tego samochodu, który chcę naprawiać, a tam jest o centymetr więcej. Także słuchajcie, dlatego to wszystko tak wygląda, ale już w tym tygodniu się do tego końca zbliżamy, tego wycinania i mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu po obróbce trochę tych elementów wjeżdżamy i robimy właściwy samochód. Także słuchajcie, miłego dnia Wam życzę i na razie.